Dziękuję, panie przewodniczący. Ja nie jestem demokratą, demokracji nienawidzę, demokracją pogardzam, ale wy jesteście demokratami. W takim razie przyjmijcie do wiadomości, że lud polski legalnie i demokratycznie wybrał PiS. Chcieliście demokracji? No to ją macie. Demokracja to tyrania większości. Więc PiS, mając za sobą większość, będzie robiło, co chce. Jeśli uważacie państwo, że PiS to jest bardzo zła partia, ja się z tym zgadzam. To pomyślcie, jak złe musiały być poprzednie rządy. Jaka ogromna korupcja, złodziejstwo, pogarda dla człowieka, tłumienie wolności słowa, czego osobiście doświadczam, że udręczony lud polski wybrał PiS jako jedyną partię dającą nadzieję, że poprzednich władców uda się powsadzać do więzień, bo tam jest ich miejsce. <clears throat> A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona.